Hello, hello i witam Was w kolejnym tygodniu. Ostatnio strasznie chodzi ze mną taka naprawdę dobra matcha i wszyscy właśnie polecają to miejsce Moya Matcha w Warszawie. I ja tutaj nie byłam jeszcze nigdy i stwierdziłam, że okej, dzisiaj mam taki dzień, chcę być dla siebie dobra, w ogóle w tym miesiącu to jest miesiąc refleksji. Więc postanowiłam, że będę dla siebie robić bardzo dobre rzeczy. Dzisiaj mam do zrobienia zakupy, ogarnianie życia i takie, wiecie, rozpoczęcie tygodnia, bo dzisiaj mamy poniedziałek i chciałam tak z samego początku tego dnia zrobić coś dobrego dla siebie. No i bardzo miałam ochotę na taką dobrą maczę, więc stwierdziłam, że dobra, najpierw przyjadę tu, a później pojadę do galerii, ogarnę różne sprawy, później pojadę na zakupy, do warzywniaka, no i tak rozpoczniemy ten tydzień. Także rozpoczynam maczą z Moya Matcha, mam na mleku mig-, nie migdałowym, a na mleku kokosowym, tak. I naprawdę jest całkiem smaczna. No, ostatnio właśnie też chcę sobie zamówić Moja Matchę po prostu do domu, żeby mieć. I myślałam, żeby zamówić, bo tak wychodzi taniej. Widziałam, że tu są różne takie startery i też można tutaj zakupić stacjonarnie, ale to wychodzi dużo drożej. No i tak pomyślałam, że właśnie też chciałabym zamienić kawę na matchę i to tyle. No, także rozpoczynamy dzień przepyszną matchą z Moya Matcha. Ogólnie to miejsce jest bardzo ładne w środku i zauważyłam, że bardzo dużo młodzieży tu przychodzi, chyba przed szkołą. Założyłam, że jak przyjadę z rana, to będzie mało osób, ale prawdopodobnie przyszli tu wszyscy przed szkołą i bardzo dużo takich nastolatków. Także, ale miejsce naprawdę bardzo ładne, eleganckie i takie estetyczne, ma swój klimat i myślę, że tutaj przyjdę kiedyś z Domi, bo też jej się pewnie spodoba. No i matchę mają bardzo dobrą. Kolejna sprawa, okolica, bardzo taka przyjemna, aż mam ochotę tutaj pospacerować, także może jeszcze tu pospaceruję. Porobiłam jakieś foty i też ym, stwierdziłam, że muszę, wiecie, wrócić do takiego swojego stałego, stałej zajawki, którą były właśnie zdjęcia i czasami po prostu wychodziłam sobie na foty sama ze sobą. Lubię spędzać czas ze sobą i naprawdę doceniam to, że mam taką relację sama ze sobą, ale zauważam, że w każdym miejscu, w którym byłam, bardzo często spędzałam czas sama i to, co właśnie jest bardzo smutne w takich przeprowadzkach, jakie miałam, że w każdym miejscu mam jakieś przyjaźnie i też pamiętam, jak wyprowadzałam się z Polski, że zakończyłam jakieś przyjaźnie I po prostu one już nigdy nie były takie same jak wtedy, kiedy mieszkałam w tym kraju. I tak samo w Niemczech mam przyjaciółkę i też tak trochę tęsknię, bo wiem, że już nigdy nie będzie między nami tak samo jak wtedy, kiedy mieszkałyśmy razem. I teraz aktualnie najlepszym moim przyjacielem jest Michał i mega się cieszę, że w końcu mam taką osobę na całe życie, że, <laughs> że on faktycznie ze mną zostanie, wiecie, o co chodzi. Więc um, no, tak to doceniam, ale bardzo jest mi przykro, że, że właśnie w każdym miejscu zawieram jakieś przyjaźnie, a później to się trochę rozpada i to jest trochę przykre właśnie w tych wszystkich przeprowadzkach i taki jakiś czas mi dzisiaj właśnie nadszedł i stwierdziłam, że dobra, muszę znowu wrócić do siebie i robić dla siebie miłe rzeczy, także mm, częstsze wychodzenie sama ze sobą na kawkę i właśnie w takie miejsce jak to. O nie! Chyba sobie jaja robicie ze mnie. O, dobra, ja się zabieram za cukinię. Będę ją teraz tarła i kroiła. I słuchajcie, muszę Wam opowiedzieć o tym serialu, który obejrzałam wczoraj, ponieważ ja mam takiego mindfucka z moją głową, że po prostu nie spałam prawie całą noc, bo nie mogłam tego zrozumieć, jak mogło się to tak skończyć. Oczywiście nie powiem Wam, jak to się skończyło, ale naprawdę, jeżeli lubicie takie filmy tajemnicze, po prostu cały film, to nie jest tak, że to będziecie oglądać przez miesiąc, bo to jest tak ciekawe, o co chodzi z tą typiarą, z tym typem, dlaczego oni tacy są, tu jest coś nie tak i tak bardzo chcecie wiedzieć, jak się to skończy, że ja to obejrzałam w jeden dzień, nawet w jeden wieczór to obejrzałam. Także mm, mega polecam ten serial i ja muszę nakłonić Michała, żeby obejrzał jeszcze raz to ze mną i dla niego obejrzę tylko po to, bo ja nie wiem, czy ja w ogóle ścierpię obejrzeć to drugi raz, ale obejrzę tylko po to, żeby on miał takiego samego mindfucka jak ja, bo on mnie teraz nie rozumie. I ja jak to obejrzałam, to od razu do niego przybiegłam i musiałam mu opowiedzieć. Ja mówię, Boże, ty... I on i tak nie zrozumiał, bo to jest tak, tak skomplikowana sprawa, ale no mega polecam to zobaczyć. I serio, zostanie z wami na tydzień ten serial, bo to tego się nie da tak zapomnieć. I mało jest takich seriali, ale są, a szczególnie filmy są takie, które właśnie takie emocje we mnie wywołały, że myślałam o tym, że w ogóle nie ogarniam tego. To jest dla mnie tak ciężkie, że ja tego nie ogarniam i nie jestem w stanie tak łatwo tego puścić w niepamięć. I jest to taki film, nazywa się The Game. I on tak samo zostawił we mnie takie emocje. I ja, słuchajcie, ten film oglądałam z każdą inną osobą Tylko po to, żeby miały to same uczucie, co ja, jak to obejrzałam. I jest to naprawdę bardzo dobry film, z dobrą obsadą aktorską, z naprawdę scen-, sceneria i wszystko tam to jest no klasa i jest to naprawdę taki klasyk. Także ten film musicie zobaczyć, jeżeli nie widzieliście. The Game, bardzo polecam. Mm, to jest stary film, ale naprawdę boski. Szczególnie o teraz na jesień to jest idealny film. Był jeszcze jeden taki film, który zapamiętałam, ale nie pamiętam nazwy tego filmu i było o typie, który robił perfumy z kobiet. To też zostało ze mną, <laughs> masakra. No, oglądałam to kiedyś, ale tego wolę nie pamiętać. Także słuchajcie, zabieram się za moją cukinię i moje placuszki z cukinii robimy i będziemy mieć wyżerkę placuszkową. Właśnie podjechałam sobie do parkingu Galerii Młociny, ale wychodzę stąd, ponieważ mam do odebrania w aptece niedaleko suplementy, które przyszły. Także lecę i może potem jeszcze zajrzę na chwilę do galerii, bo chcę sobie kupić już jakieś rajstopki na zimę. Ale na zimę, no na jesień, <laughs> ale no na zimę też może już tak, wiecie, zapobiegawczo, chociaż dzisiaj jest tak gorąco, no ale teraz to jest taka pogoda, ja się cieszę naprawdę, bo jest naprawdę dzisiaj mega gorąco i jeszcze na pewno zdążę iść na rower, zanim taka jesień, jesień się rozpocznie, więc jestem mega szczęśliwa. Ale słuchajcie, to za tydzień, za dwa tygodnie może się bardzo szybko zmienić. Także no, rozejrzymy się, rozejrzę się też za takimi większymi torebkami, z ciekawości po prostu, bo może sobie jakąś na jesień chciałabym kupić, ale póki co to idę kupić, znaczy kupić, odebrać suplementy z apteki, tylko muszę w ogóle zobaczyć, gdzie ta apteka jest. No i stwierdziłam, że najłatwiej będzie mi po prostu zaparkować właśnie w Galerii Młociny i sobie dojdę tam. No, a dzisiaj wieczorem idziemy, słuchajcie, na randkę, ponieważ dzisiaj jest wtorek. No i tak wymyśliłam ostatnio, że co wtorek będzie nasz wieczór, w sensie mój i Michała, nie mój i wasz, bo tak powiedziałam, idziemy. <laughs> No, chciałabym bardzo z wami też gdzieś iść, ale w każdym razie idę z moim narzeczonym na randkę. I my sobie w sumie wybieramy takie miejsca, gdzie możemy iść na winko bezalkoholowe, ponieważ ja nie mogę za bardzo jeść w niektórych miejscach i też wolę zjeść w mieszkaniu. Wychodzimy na takie winko bezalkoholowe, bo ja alkoholu nie piję już w sumie od dwóch lat, więc tak, no. I wybrałam takie miejsce, które nazywa się Musa Bar. I właśnie widziałam, że są tam trzy jakieś opcje bezalkoholowego winka, więc naprawdę to miejsce jest prześliczne. My pracujemy zdalnie i cały czas dwadzieścia cztery na dobę jesteśmy po prostu ze sobą. I dlatego fajnie jest gdzieś razem wyjść, tak żeby zmienić otoczenie, żeby poczuć się, wiecie, jak na pierwszej randce. Więc stwierdziłam, że w sumie to jest spoko pomysł, żeby razem tak spędzać czas.
Dobra, zobaczymy, co w końcu przyszło, ale podejrzewam, że jest to moja witamina B kompleks i chyba witamina D. Ok, i mamy witaminę D trzy plus K dwa, taką O. I powinna być jeszcze moja B kompleks Health Labs. Ja to jem codziennie już od dwóch miesięcy i naprawdę raczej jest ok, więc polecam ogólnie te z Health Labs Care, bo one są dość dobre jakościowo. Tu mamy S F D, nie wiem, nie znam, takich jeszcze nie mieliśmy supli, ale Michał takie jakieś znalazł i no, szukaliśmy <laughs> raczej dobrych, bo to też jest bardzo ważne, żeby mieć dobre jakościowo suplementy, no bo wiecie, niektóre suplementy to po prostu jest strata pieniędzy, więc trzeba mieć ten temat zbadany i zresearchowany, no i więc teraz moje suple wyglądają tak, że piję kolagen codziennie i tam mam też różne witaminy. Piję jeszcze olej z czarnuszki, tak, przed posiłkiem z samego rana, tak żeby też tą glukozę obniżyć na śniadanku, bo moje śniadania są z reguły słodkimi śniadaniami, znaczy nie dodaję tam żadnego cukru, no ale jednak no, jest to raczej słodkie, bo są owoce, także no. Em, kolejne witaminy, no to jem na włosy witaminy, jeszcze jem kwasy omega trzy, E P A i D H z samego rana, magnez z połączeniem z witaminą B sześć, no i kolejne. Tak, i teraz to już jest chyba już cały komplet moich supli, które powinnam suplementować i w sumie większość z nas, bo witaminę D trzeba codziennie suplementować. No, także to tyle.
Regres.
Wybrałam się dziś na rower, chociaż jechałam tylko do sklepu. To stwierdziłam, że jadę dalej, a jak będę wracać, to podjadę do sklepu. Wiecie, co jest ciekawe? Że zawsze w lato tu jest tyle ludzi, a teraz nie ma nikogo, a jest ponad dwadzieścia pięć stopni chyba, no po prostu jest upalnie. Także środek września, prawie końcówka, a my mamy jeszcze lato. Cudownie, naprawdę. Jeszcze można jeździć na rowerze. I po rowerze nadszedł czas na mój makaron, który zakupiłam w drodze powrotnej. Jest to makaron z zielonego groszku z Lidla. Makaron gotuję z ziołami prowansalskimi, dodaję pomidor, odrobinę oliwy z oliwek. Na koniec leci roszponka i kawałek mojego łososia, który jest gotowcem, ale bardzo go polecam, bo jest to naprawdę dobry pomysł na szybki obiad. Przyjemne łączę z pożytecznym albo po prostu zawsze znajdę czas, by nałożyć maskę. Zabieram się teraz za moją granolę. Owsiane płatki górskie, dwa banany, cynamon, trzy kostki gorzkiej czekolady, olej kokosowy. U mnie był on w postaci bardzo płynnej, więc jest to takie trzy płaskie łyżki. Następnie wszystko ze sobą blenduję. Dodaję jeszcze parę takich prostych płatków owsianych i wykładam na blachę. Termoobieg i cały czas sprawdzam, przemieszając co jakiś czas sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu stopni, tak aby te płatki się nie przypaliły, a były lekko chrupiące. Domowa granola zrobiona, pachnie w całym mieszkaniu, zawsze tak pięknie pachnie, jeszcze ten cynamon. Coś pięknego, ale teraz nadeszła pora na mój ostatni posiłek i ostatnio polubiłam ponownie serek wiejski i nawet mi służy. Najbardziej lubię ten High Protein Spilo z Lidla, borówki, maliny. To jest u mnie stała wersja owoców, ale tylko taką najbardziej mogę. Nie narzekam, bo uwielbiam właśnie te owoce. I oczywiście leci cynamon, bo teraz dodaję go praktycznie do wszystkiego. No i orzechy. To jest jeden z moich ulubionych posiłków. Dzień dobry, dzień dobry i witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj przyszła do mnie paczka i mamy, słuchajcie, laminację. Oni zawsze wysyłają mi takie małe, normalnie opakowanie w takim wielkim kartonie.
I to są dwa produkty, które zamówiłam. Potrzebna nam będzie folia spożywcza i ja sobie ją przygotuję już na samym początku, żeby później już się z tym nie bawić. I sobie robię takie małe kwadraciki. Jest ona potrzebna tylko po to, żeby, słuchajcie, szybciej to trwało i tak jakby lepiej zadziałało, więc zawsze sobie to wykorzystuję. Ok, i słuchajcie, już nie jeden raz pokazywałam Wam już te produkty. Są one z Shiny. Tak właśnie wyglądają. Jeden kosztuje czternaście złotych, także naprawdę. I z tych dwóch produktów robię brwi i rzęsy. Ważne jest, żeby Wasze rzęsy i brwi były dobrze oczyszczone, więc zanim wszystko zaczniecie, przemyjcie je, tak żeby żaden krem tutaj nie był, żeby to nie było tłuste i wszystko pięknie nam się zrobiło. Moje już były wcześniej oczyszczone, lecz tak przemywam przy Was dokładniej. Następnie, słuchajcie, ważne są płatki. Takie, które wybieracie, powinny być dostosowane do Waszych powiek i też w zależności od tego, jakie chcecie wywinięcie tych rzęs. Więc ja teraz stawiam, bo ostatnio robiłam sobie bardziej takie stojące do góry i wtedy one były trochę cieńsze, bo bardziej wtedy rzęsy da się wywinąć na samą górę, a te są takie jakby bardziej wypukłe i one mają za zadanie wydłużenie naszych rzęs, czyli nie będą aż takie stojące do góry, tylko bardziej wydłużone. Więc teraz stawiam na takie. Ja sobie tutaj, słuchajcie, coś odpalę i będę oglądać, bo to potrwa trochę długo. Smaruję klejem. Bardzo ważne, żeby posmarować to dobrze w kącikach. I tutaj nie ma co nie wyjść. Słuchajcie, najpierw nakładamy pady. Gdy dobrze przyczepimy nasze rzęsy do padów, za pomocą kleju możemy nakładać produkt numer jeden. Tak samo nakładamy go na wyczesane brwi. Nałożę produkt, jeszcze raz wyczesuję to szczoteczką, żeby wszędzie dobrze dotarło. I na wszystko naklejam folię, zostawiam na około siedem minut. Następnie wszystko zmywam i nakładam produkt numer dwa i kolejne siedem minut. I jak zwykle pokazuję Wam efekt przy oknie, tak żeby było najlepiej widać. Trochę za ciemne brwi, ale to jest pierwszy dzień, więc one wyjaśnieją. Zrobiłam jeszcze hennę, dlatego taki kolor, bo stwierdziłam, że nałożę sobie hennę. Laminacja zawsze trochę rozjaśnia i robi efekt rudości, więc nałożyłam brązową farbkę na rzęsy i na brwi. Efekt rzęs bardzo mi się podoba. Ostatnio był bardziej do góry, a teraz jest tak mega naturalnie.
Właśnie podjechałam na miasto, chcę iść do piekarni Bez i kupić sobie chleb gryczany, ponieważ na niskoglikemicznej diecie i bezglutenowej tylko taki mogę jeść, więc wszystkie te ryżowe, kukurydziane też odpadają niestety, no bo to jest jednak nie niskoglikemiczna dieta wtedy. Muszę spróbować sama kiedyś zrobić taki chleb gryczany, ale jeszcze nie czytałam, jak się taki robi. Na zakwasie, o też taki konkretnie mi chodziło. No więc podjechałam sobie na miasto i idę do tej piekarni Bez. Już tam kiedyś kupowałam chleb gryczany na zakwasie. Nie był on moim ulubionym chlebem, ale nie jest najgorszy i jest całkiem, no jest całkiem smaczny, jak tak wiecie, już zjadłam połowę, no to go polubiłam. Ale powiem Wam, że tak ciężko było mi gdziekolwiek zaparkować, że teraz nie wiem, będę musiała tam bardzo daleko iść, ale to nic, bo jest naprawdę piękna pogoda. Więc jestem naprawdę przeszczęśliwa, że jest już końcówka września, a pogoda jest jak w lato, naprawdę, no pięknie. Okazało się, że mojego chleba gryczanego nie ma, bo coś z mąką jest nie tak, więc nie będzie. I właśnie wróciłam ze sklepu i słuchajcie, znalazłam przepis, dlatego pojechałam do sklepu. Skoro nigdzie nie mogę znaleźć ani kupić dobrego chleba na zakwasie gryczanego, to upiekę go sobie sama. Chciałam powiedzieć ugotuję, ale raczej go upiekę. I są dwa sposoby. Zeskrinowałam sobie jeden i drugi, ale mam zamiar najpierw zrobić ten pierwszy, łatwiejszy, bo zajmuje o wiele mniej czasu. Jest on po prostu z kaszy gryczanej. No i taką zakupiłam, kaszę gryczaną, po prostu taką niepaloną. Nie znam się na kaszach, bo nigdy nie przepadałam za kaszą gryczaną, <laughs> więc jej nie kupowałam, ale teraz już wiem, że są jakieś podpiekane i niepodpiekane. W każdym razie taką niepaloną kupiłam bio, jakąś taką o, w Lidlu. A drugi przepis jest z mąki gryczanej. No i ten z mąki gryczanej bardziej chciałabym zrobić, ale tu potrzebny też jest wyhodowany zakwas, co zajmuje pięć dni. Ostatnio hodowałam zakwas i upiekłam dwa chleby, były pyszne, ale albo temperatury były nie takie w pomieszczeniu i spleśniał mi. A jak zakwas pleśnieje, to już nie można go używać, nawet jak odrobinkę, albo jak już czuć, że zawsze czuć, że jest tak jakby sfermentowany, ale jak widać, że już spleśniał, to nie wolno go używać, więc musiałam go wyrzucić. No więc gdybym chciała upiec ten um, gryczany na zakwasie, to musiałabym stworzyć pięć dni Zakwas. No, ale zrobię go na pewno, tylko muszę kupić mąkę gryczaną, której nie ma w Lidlu, więc zrobię go na pewno tylko jak zakupię mąkę gryczaną. A teraz zakupiłam po prostu taką kaszę gryczaną, niepalona <laughs> i musimy ją teraz zalać sobie wodą na dwadzieścia cztery godziny. Dobra, mam większą miskę, to może tutaj to zamoczę, bo nie chcę, żeby mi to po prostu tak napęczniało, że mi wszystko wyleci. Zalewamy to wodą i tak namoczoną kaszę zostawiamy na dwadzieścia cztery godziny w ciepłym miejscu i w ten sposób stworzy się zakwas. Następnie po dwudziestu czterech godzinach musimy ją odcedzić i nadmiar wody zostawiamy, bo może się okazać, że będzie nam potrzebny jeszcze. I potem to blendujemy, z tego co rozumiem, dodajemy oliwę, sól, co tam jeszcze chcemy. Ja raczej dodam tylko oliwę i sól, bo chcę taką <laughs> jak najprostszą postać. Mm, zmiksuję wszystko, zblenduję to na gładziutką, e, właśnie formę i następnie odstawiamy jeszcze na go-, na dwanaście godzin. Ok, czyli jeszcze odstawimy to na dwanaście godzin, czyli jutro chyba dopiero, nie wiem, z wieczorem będzie ten zakwas gotowy. No ale okej, w takim razie niech się teraz tutaj fermentuje i jutro się tym zajmiemy. Hello, hello, witam się w dzisiejszym dniu, chociaż już się dzisiaj z Wami witałam, ale to w innym filmiku, naszym Get Ready With Me porannym i dzisiaj byłam w urzędzie, po prostu. No, w każdym razie stwierdziłam, że muszę podjechać i zaopatrzyć się w kilka produktów, bo już mi się pokończyły i już wczoraj takimi ostatnimi resztkami toniku właśnie przemywałam swoją twarz, ale zakupiłam coś takiego. Na pewno widzieliście to wszędzie, te produkty z tej koreańskiej marki i stwierdziłam, że zakupię sobie taki żel do mycia twarzy. Jest to delikatny żel do mycia twarzy, który pomaga dokładnie umyć twarz bez naruszenia bariery hydrolipidowej. Tak jest napisane po niemiecku, bo jak widzę po polsku nie ma tutaj nic napisane. Zakupiłam maseczkę, jest to maseczka z Bielendy w słoiczku i też mega polecam kupować maski, które są w większych opakowaniach niż te w płatkach. Ja też bardzo często kupuję te w płatkach.
Nie jest to jakoś duża pojemność, pięćdziesiąt mililitrów, ale na pewno wystarczy na więcej niż jednorazowa maseczka. No i też dzięki temu, e, wydajemy mniej pieniędzy niż za każdą jedną maseczkę, a też jest to o wiele lepsze dla środowiska jedno opakowanie, a nie ileś tam w ciągu tygodnia zużytych masek. No i zakupiłam mój ulubiony tonik do twarzy z Bielendy, każdy rodzaj cery, szczególnie sucha. Teraz jest promocja na ten produkt, jak na wszystkie inne. Wszystkie kupiłam po promocji, zawsze wyłapuję. Maskę z Bielendy kupiłam w Rossmannie, tam była promka za dziewiętnaście złotych, normalnie kosztuje ponad dwadzieścia pięć, a w Super-Pharm zakupiłam ten krem koreański, na który też była promocja i zakupiłam tonik, który kosztował trzydzieści chyba złotych, także mega spoko cena, bo mamy tutaj, słuchajcie, pięćset mililitrów, także to jest całkiem sporo. Pompeczka, także jestem zachwycona. Wracam do mieszkania, bo dzisiaj piekę mój chleb gryczany i rano już go zblendowałam i zobaczymy, czy już trochę sfermentował, żebym mogła zacząć go piec. Teraz wkładam masę do piekarnika, trochę godzin sobie postała, miała stać dwanaście, ale czekałabym do wieczora, więc może mamy połowę tego czasu, co powinno być. Zobaczymy, czy to wyjdzie. No jak nie, no to będę wiedziała, że na pewno muszę czekać te jedenaście godzin, a jeżeli wyjdzie, no to będę miała szczęście. Dodałam jeszcze troszeczkę nasion chia, także zobaczymy. Może coś z tego się wykluje. Mam nadzieję, że tym razem się uda upiec mi taki chlebek bezglutenowy. Także lecimy z tym. Zobaczcie, jakie cudo mi tutaj wyszło. Jestem zachwycona, bo naprawdę skórka chrupiąca. Nie no, mega jestem podjarana tym chlebem, także za chwilę będę próbowała. Pierwszy gryz. Dokładnie o coś takiego mi chodziło i wyszedł, mimo tego, że sami widzieliście, że nie trzymałam tylu godzin, ile było w przepisie, ale naprawdę mega smaczne, także za chwilę, jak wystygnie, kroję go i jem z nim kanapki, bo jestem podjarana, że muszę normalnie go zjeść. Już mega dobrze ta skórka smakuje i nie mogę się doczekać, aż go przekroimy. Jaki piękny! O matko, jestem zachwycona, naprawdę. Teraz wrócę. Dobra, robimy taste test.
Okej, na tę chwilę mogę naprawdę powiedzieć, że jest to najlepszy chleb bezglutenowy, jaki zrobiłam, bo robiłam oczywiście jeszcze na zakwasie pszenne, pszenno-żytnie i były pyszne, ale to jest naprawdę chyba maksimum, jakie mogłam zrobić, chociaż robiłam to pierwszy raz, więc pewnie jak zrobię następnym razem i trochę przedłużę tą fermentację, to może będzie jeszcze lepsze. Jest on mało słony, ale to dobrze dla mnie, ale właśnie jeżeli będziecie coś takiego robić, to sobie użyjcie więcej soli, ponieważ ja w mojej diecie nie mogę za dużo soli, więc jest to dla mnie ok. Ale gdyby był bardziej słony, to by było mega dobre, chociaż przecież można sobie tak o dosolić jajko i też będzie ok. Nie no, jestem zachwycona, chrupiąca skórka, mięciutki środek. Czego chcieć więcej? Także zabieram się do jedzenia, a z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych vlogach. Ciao, ciao.